Siemaneczko, mordeczki, witam was w kolejnym filmie z Minecrafta na moim kanale. Zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na wstępie, bo myślę, że film wam się spodoba i zostawcie na dłużej łapkę w górę, oczywiście subskrypcja, to co mówiłam. No i lecimy sobie z odcinkiem. Opowiem wam, co będziemy dzisiaj robić, a mianowicie tu jest szary, tu jestem ja, a my jesteśmy różowi, będziemy sobie budować różowy zamek na Bed Wars. Chciałabym, żeby to był największy zamek. Buduję sobie chociaż tak prowizorycznie łóżko. Chciałabym, żeby to był największy zamek. Już przymierzam się do tego 40 raz. Nie wiem, czy mówiłam, dlatego docencie moją pracę, bo dużo ludzi to niszczyło fireballami mi. Było tragicznie. Dlatego myślę, że chociaż wam się to spodoba i zostawicie tę łapencję w górę, bo dla was to jest kliknięcie, a dla mnie to wiecie. Dla mnie to już wielki krok w przyszłość i mi zasięgi dodajecie i wszystko, mi od razu jest milej. Dobra. Zawsze na mostach jest jakiś pomost, znaczy pomost, na mostach jest pomost. Wiecie, o co mi chodzi, taki kładka, takie jak to się nazywa? Nie, szary. Szary, ja na YouTube nagrywam, proszę nie niszcz. Dobra, czy to, nie wiem, czy on się jeszcze bardziej nie będzie na mnie próbował wtedy triggerować, bo ludzie jeszcze bardziej to robią. <laughs> Napisałem, że nagrywam na YouTube. On kłamie, nie kłamie. Może jak chcesz, to obczaj mój kanał, bo nie kłamie, XD. Pozdro YouTube. O! Super, super. Pozdro dla ciebie. Pozdrawiamy pana. Kanał Inkuska, jakbyś chciał. Znaczy, mogę ci później napisać, że kanał Inkuska, dobra. 3 warstwy myślę, że tego będą. 3 warstwy tego będą. Dlatego no, będzie nam potrzebne dużo wełny. No i szary nasz zostawił super, ej mordeczko, dziękuję ci. Pewnie tego nie oglądasz, ale dziękuję, że zostawiłeś, bo wiele osób wręcz przeciwnie próbuje się popisać. I jeszcze wtedy jest gorzej. Wow, superaśnie to nam wychodzi. Jak na razie mega, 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 mega super. Ja tu zobaczę, czy nam się nagrywa. Nagrywa nam się, no pewnie, że nam się nagrywa. Dobra, hop. Ja bym chciała kupić, tak, drabinki, to i troszkę szkła bym chciała kupić. Dlaczego? Bo chciałabym zrobić to wszystko ze szkła, ale to za chwilę, ale to za chwilę. Tutaj zróbmy sobie drabinki, może postawmy. Drabineczki, hop, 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 hop. No i tak na razie będzie jedna wieżyczka. Jedna wieża. O! No i git. Gituwa, dobra, hop, hop. Zrobimy sobie tak, tak. Dobra, i na razie jeszcze musimy trochę wełny dokupić, bo chciałabym zrobić... Właśnie, mówiłam wam, że chcę zrobić fosę. Nie wiem, czy mówiłam raz, dwa, trzy. I wełny trochę też potrzebujemy. I żeby to wywalić, żeby nam się syf w eku nie robił. Dobra, i jeszcze raz, co bym chciała zrobić? Hop, hop.
Hop, hop. Nie, to tak nie będzie. To musi być tak. Tak. A, już mam jakby tą wodę. Ej, dobra, to czekajcie. Wystarczą dwa wiatra? Serio? Zawsze myślałam, że trzy. No ale nieważne, okej. Robimy sobie tutaj taki piękny pomost sobie zrobimy. To będzie super. Myślę, że to będzie fajnie wyglądać. Znaczy ja już to robiłam, tylko Gostek mi to zniszczył fireballem, więc to fajnie wyglądało. Dlatego chcę to zrobić, żeby było to fajnie wyglądało na odcinku. Troszkę się podbudujemy, później to rozwalimy. Pasowałoby kupić też nożyce oczywiście, pasowałoby, no. Pasowałoby. Ej, ja się tam ogląda, ale super, ej, zaprosimy go później na herbatkę, to coś w tym stylu, ale ja lubię takich ludzi, którzy nie przeszkadzają, bo inni jeszcze mnie zaczęli wyzywać, że co, ja na pewno na YouTube nagrywam coś tam, coś tam, jeszcze mi nie wierzyli, dobra, ale super. Grałam w ogóle przed chwilą z cheaterem, który mi rozwalił łóżko przez ściany. Latał sobie normalnie, cheatował i został teraz zbanowany, no i gites. No i gites, gites majonezik. Okej, jeszcze weźmiemy sobie jedno wiadro, bo chyba tylko jednego potrzebujemy. Tam sobie kawałek sobie przejdziemy o tutaj. 1, 2, 3. Dobra. I mam nadzieję, że nic nam tego nie zepsuje. Bo jest tylko szary, ja i zielony. Okej, super. Mam nadzieję, że zielony mnie też nie rozwali. Kupimy sobie nożyczki, bo nożyczki mi się mega przydały. Okej. Obey, no i super. Jest. Dobra. Okej, i git. Ej, to mi się coraz bardziej podoba. Teraz za to wszystko kupmy sobie trochę szkła. Trochę szkła, trochę ile? Myślę, że z tyle... Nie, dobra, trochę więcej nam będzie potrzebne. Ale wow! Jeszcze musimy zrobić to charakterystyczne coś dla zamku. Oto coś właśnie. Oto coś. Sorry, nie wiem jak to się nazywa, ale jeśli wy wiecie, to możecie napisać w komentarzu. I zrobimy sobie to tak. Troszkę będzie mały ten zamek. Pod takim względem, ale będzie fajna szklana szyba, tylko musimy tego o wiele więcej kupić. Okej, nie doleciałeś. Tylko proszę, nie niszcz. Dobra. Żeby mi tego nie zniszczył, bo to szkoda by było trochę. Ja nikomu nie chcę, bo ja wiem, że każdy chce, że mu trochę tą rundkę wydłużam, ale fajnie by było, gdyby... O. Dobra, spoko. Jak chcesz, to możesz oglądać. No spoko, spoko, morda. Czy ja mu nawet kupię refika, czy coś w tym stylu. Proszę, masz refa. Czekaj. Ej, typie, masz. Masz refa, masz. Masz refika, masz refika. Zjedz sobie. A ja sobie tutaj wybuduję... O, masz jeszcze tu usiąść. Czy to będzie źle wyglądać? Nie aż tak źle.
Dobra, siadaj, mordo. Jak chcesz, to sobie tutaj sobie weź trochę itemeczków. Dobra, i pasowałoby szkło zrobić. Czy on kupi szkło i będzie mi pomagał, czy coś w tym stylu? Czy on kupił... Dobra, on kupił refa. Ja myślałam, że fireball za chwilę kupi. Bo to by było już mega tak wkurzające. I to tak mega, mega. Dobra, szkło, proszę pana. Ej, ale... Tak, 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 pogrywasz, tak, pogrywasz, tak, pogrywasz, tak, pogrywasz? Aha, i nawet zniszczył łóżko. Dobra, trudno, ale mi się ten odcinek podobał i tak nas podszedł, ale typ ten szary. Szkoda, ej, zamka nie skończyliśmy, ale nawet spoko wyglądał. To był największy zamek na YouTubie, mi się wydaje, znaczy ja nie widziałam, czy ktoś robił takie zamki, ale mi się mega ten zamek podoba. Trochę nas szary oszukał i mi trochę szkoda, ale no trudno. Myślę, że odcinek wam się podobał. Jeśli wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, jak już mówiłam. No i ja się z wami żegnam, no i pa pa!